Byłem pewien, że to będzie idealna współpraca, aż nagle klient odpalił tryb eksperta i postanowił przejąć kontrolę. Może ktoś mi powie, co robię źle, ale miałem kiedyś taką współpracę, która na początku zapowiadała się idealnie. Klient mówi, tak, tak, wiem, że efekty nie będą od razu, spokojnie, zdaję sobie z tego sprawę. No i ja myślę, świetnie, świadomy człowiek, będzie dobrze. Ruszamy więc z kampanią. No i pierwszy dzień telefon. Czemu jeszcze nie ma sprzedaży? Więc tłumaczę spokojnie, ale reklama potrzebuje chwilę czasu. Mimo to następnego dnia kolejny telefon. A bo na YouTubie widziałem, że to trzeba ustawić trochę inaczej, że wy źle to robicie. I nagle klient staje się ekspertem od reklam, zaczyna grzebać w ustawieniach po swojemu, a ja siedzę i myślę, co się tu k***a dzieje. Ogólnie dość szybko powiedziałem stop, nawet oddałem pieniądze i zakończyłem tą współpracę, no bo czasem po prostu trzeba się odciąć. Po prostu zanim wejdziesz w jakiś projekt, poznaj dobrze klienta. Jeżeli coś cię niepokoi, przemyśl to trzy razy. No ale łatwo się mówi, wiem o tym, a sam mimo to przez trzy lata miałem jeszcze dwie takie sytuacje. Może intuicja zawodzi, a może po prostu statystyka. Pytanie do was, bo prowadzicie różne firmy i czy macie podobne sytuacje u siebie w branżach? A może macie jakiś sposób, jak się przed tym bronić? Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu.